Hejka, kociaki.
Dobra, Julka, jak coś, to dołączaj do mnie.
Dobra, będziemy dzisiaj grać w Brookhaven z moim starszym bratem ciotecznym. Brookhaven na Roblox. <laughs> Zrobiliśmy sobie cute skinki. Także ja tutaj wchodzę.
Gdzie jesteś, Julka?
Ja tam.
O, dołączyłaś.
Jesteśmy razem w pokoju. No i no, po prostu jesteśmy tutaj, razem się słyszymy.
Dobra. Ogólnie, widzowie, robimy outfit skinów, że na przykład na Halloween większe te skiny i na takie mniejsze.
A, dobra. Okej, dobra, możemy. No to robimy po prostu tak.
To chodź do jakiegoś domu.
Czyli do jakiego? O, dobra.
13.
Dobra, to będziemy robić takie outfity halloweenowe, wielkanocne, świąteczne i w ogóle takie bla bla bla.
No.
Takie po prostu, wiecie, większe, mniejsze, w ogóle takie bachory, nastolatki.
Ogólnie bachory.
<laughs> Ogólnie te bachory, ty bachory.
Dobra.
Dobra, idziemy do...
Ale nie śmiejcie się z mojej siostry, bo ona ma trochę, bo jej zbanowało konto. I najpierw pokazujemy swoje normalne skiny w lobby.
No ale proszę, nie śmiejcie się. No tak wygląda mój awatar.
Bo jej zbanowali konto.
Ale miałam Robuxy i kupiłam sobie premium. I no po prostu kupiłam sobie premium, no i akurat mi nie starczyło na ubrankę, tylko na to coś gówno.
No. Dobra, Julka, chodź.
Dobra, to my idziemy do
Outfit halloweenowy.
Dobra, outfit halloweenowy. No to musimy być w innych pokojach, żebyśmy się nie widzieli.
Ok.
Dobra, to outfit halloweenowy. Słuchajcie, ja zawsze biorę sobie coś takiego, ale
Ja biorę. To jest mój pierwszy outfit halloweenowy.
ten ruch może być taki halloweenowy, ale musimy tutaj wszystko pousuwać, te włoski bacona. Musimy wziąć tutaj skórę, tylko właśnie dziwne jest tam takie kreski.
Teraz bierzemy malucha. Czekajcie. A nie, przepraszam, to nie, nie patrzcie na to.
Dobra, nieważne. Wpisujemy facę, bo tutaj mamy takie fajne, bardzo piękne minki.
Nie, nie, tu jest. O.
No i co?
Taki jest niebieski ma taki bandyta.
Chyba weźmiemy po prostu sobie o taką.
Dobra.
Taka jest po prostu taka halo.
Teraz to nie jest na bardzo.
O nie, co? Ej, Julek!
Co?
Jak to trzeba usunąć?
Klikasz.
Twarz.
Ale właśnie jak? A, dobra, chyba wiem.
Dobra, teraz taki zimowy.
Ale chodzi mi o te kreski. Bo mam takie kreski. Ej, dobra, poczekaj, już wiem, jak to zrobić.
Poczekajcie, widzowie.
Dobra, słuchajcie. Chyba wiem. O, dobra, idealnie.
Dobra, to nie jest zbytnio. Ej, ktoś mnie zaprosił do znajomych.
Dobra, słuchajcie.
Akceptować?
Nie wiem.
Ja akceptuję, bo to jakaś dziewczyna, więc.
A, dobra, to nie akceptuj. Nie wiem, czy wziąć coś takiego.
Ej, bo... Ej, bardzo pozdrawiam tą osobę, która mnie zaprosiła. A to jest mój outfit.
Poczekaj, ja jeszcze nie skończyłam.
Ale na zimę.
Ja jeszcze nie skończyłam.
Outfit na zimę.
Outfit na zimę robimy.
Nie, ja pokazuję po prostu. Outfit na zimę to nie jest taki bardzo, bardzo jakiś zimowy.
Ale mieliśmy robić halloweenowy.
No ale różne outfity.
A, dobra, to ja robię halloweenowy.
Dobra, co by pokazać? O! Outfit czarno-biały.
Dobra, wpisujemy Halloween po angielsku oczywiście.
O taki. Albo pasek normalnie rozwalił.
I bierzemy może po prostu sobie taką bluzkę z bu.
No w sumie ja mam na tapecie swojego konta
No, to bierzemy tutaj jeszcze sobie tutaj
najsłodszy skinek.
Halloween.
No patrzcie na ten szaliczek i te oczka.
Jest. Bierzemy sobie może coś takiego.
No jak pięknie wygląda.
Nie wiem, no takie spoko jest to.
Taki plecaczek. To jest takie przepiękne.
Ale możemy też wziąć sobie coś takiego. To też jest bardzo fajne.
To jest takie przepiękne.
Ale nie, bo tutaj od bluzki widać takie te.
Dobra.
Coś takiego.
Dobra.
Nie, dobra, tamte wygrało pierwsze. Oto.
Dobra. Ja wychodzę na dwór i chcę wam pokazać coś.
Dobra. Tutaj wpisujemy face i tutaj mamy takie ładne buźki. Ja tutaj na ten outfit halloweenowy bym wzięła taką buźkę.
Dobra. Ja ogólnie mama mi kupiła kurtkę, to i gwiazdkę.
Taką, no o właśnie taką. Jeszcze tutaj muszę wpisać Halloween. Halloween.
Wiem, że trochę przesadzam i wydaję na to.
O, może taką. Ej, dobra, ja już skończyłam.
No jak to każde dziecko zawsze da się odmówić mama.
Ja już skończyłam. Halloweenowy ja zrobiłam, także... Gdzie jesteś?
Dobra, tworzymy. Nie.
Gdzie jesteś? Julek.
Ja przed domem.
A, no to chodź.
Już.
Musimy ocenić.
Poczekaj.
Ej, co jest? Ja nie... A, no tak, bo to jest twój dom. Ja utknęłam tu u ciebie w domu, halo.
Otwieram już. Czekajcie, widzowie, bo moja siostra się zatrza.
Nie dałeś mi współlokatora.
Co to jest? What is that? What is that? Co to za skinol? Co się tu dzieje?
Oceniajcie od 1 do 10.
Ja bym napisał 1,5 na 10.
Aha. Teraz ja...
Ej, dobra, ja robię teraz outfit ten.
Tak wygląda.
Robię teraz outfit ten, zimowy po prostu, taki zimowy.
No i co chcesz zrobić?
O, sorry.
Ja z mówieniem też nagrywałem.
Czy kliknąłeś to?
Tak. Bo Julka mi
Mój
To.
pokazała. Tak.
brat troszkę ma przerwy.
Nie.
Przepraszam cię.
Ogólnie to mi brat zatrzymał nagrywanie. Proszę, możesz wyjść. Dobra, więc part 2.
Dobra, wpisujemy Merry Christmas.
Ale teraz auto.
Ej, Kuba.
Tak wygląda moje takie po prostu auto.
Kuba, jak się pisze Merry Christmas?
Fajne. No po prostu fajnie się nim jeździ. Można driftować. Takie inne. Dobra. Rolls Royce też fajny.
Kerry.
Piękny Rolls Royce. Dobra. Teraz pokażę taki
Wpisałeś Kerry.
Dobra.
pan.
Co to?
Co to było za jakieś auto? Jakieś, nie wiem, Formuła 1.
No weź, Kuba.
Dobra. Teraz robimy
No tak. Weź.
outfit takiego do miasta, no wiecie, miastowego. Ja ogólnie lubię tym autem jeździć, bo fajnie, ale oczywiście nitro inny daje.
Ej no.
Kuba! Boże!
Dobra, ja może sobie po prostu zrobię... Ej, dobra, ja teraz robię nastolatkę. Outfit nastolatki, dobra?
Dobra, więc nie będzie part 3. To wszystko.
No i słuchajcie, no... W kolejnym
Subskrybujcie Lekczusia.
odcinku part 3 dokończymy skina.
Nara.
Papatki! Pa!
Ale to gównianie wyszło.
No.